Czy w dzisiejszym świecie sportowym można uniknąć kontrowersji? Wygląda na to, że te emocje towarzyszą każdemu wydarzeniu, szczególnie w piłce nożnej, która budzi ogromne namiętności. Ostatnia afera z udziałem Roberta Lewandowskiego oraz Michała Probierza wzbudziła wiele emocji, a głos w tej sprawie zabrała Karolina Korwin-Piotrowska. Jej komentarz zyskał na znaczeniu, szczególnie że pojawiła się też postać Sylwii Grzeszczak, a w tle całego zamieszania zjawili się internauci, którzy pełni emocji wyrazili swoje zdanie w komentarzach. Karolina Korwin-Piotrowska, znana ze swojego ciętego języka oraz bezkompromisowych wypowiedzi, postanowiła przyjrzeć się bliżej sytuacji. Kontrastując z wieloma innymi, nie obawiała się otwarcie mówić o kontrowersjach związanych z Lewandowskim i Probierzem, którzy zagrali główne role w tej nieprzyjemnej sytuacji. Warto przypomnieć, że Lewandowski postanowił zrezygnować z reprezentacji narodowej po długim okresie pełnienia funkcji kapitana drużyny, co wzbudziło wiele dyskusji. Kulminacyjnym momentem całej sytuacji była sytuacja w autokarze, gdy Lewandowski puścił utwór Grzeszczak Małe rzeczy. W momencie, gdy trener wyraził swoją opinię, że kibice powinni cieszyć się z małych rzeczy, zrobiło się jeszcze bardziej napięcie. Z perspektywy czasu nie można pominąć roli, jaką wciągnięcie Sylwii Grzeszczak miało w dalszy rozwój konfliktu między piłkarzem a trenerem. Karolina Korwin-Piotrowska w swoim wpisie podjęła się odniesienia do różnych komentarzy, które padły w tej sprawie. Swoje przemyślenia wyraził również Szymon Janczyk, dziennikarz sportowy, który skomentował skandal związany z Lewandowskim oraz Probierzem. Komentarze pod wpisem Korwin-Piotrowskiej świadczą o tym, co internauci myślą o zaistniałej sytuacji. W opiniach, które pojawiły się w sieci, wyraźnie można zauważyć, że temat emocji pana Lewandowskiego i jego reakcji na wydarzenia wciąż budzi wiele kontrowersji. Wielu z komentujących zauważyło, że w mediach często porusza się kwestia emocjonalności sportowców, co prowadzi do refleksji na temat roli i wpływu mężczyzn i kobiet w sporcie. W kontekście Lewandowskiego, Michała Probierza oraz PZPN, wypowiedzi internautów wskazują zarówno na pewną dozę sceptycyzmu, jak i zrozumienia dla skomplikowanej natury tych relacji w sportowym świecie. Witajcie w świecie sportu, gdzie dramaty i emocje na boisku przeplatają się z burzliwymi komentarzami kibiców. Każdy mecz to nowa historia, a każda afera pokazuje, że piłka nożna nie tylko bawi, ale również wzbudza kontrowersje. Na pewno będziemy śledzić, jak potoczy się ta historia i jakie jeszcze emocje przyniesie nam w przyszłości.